Hello my friends. Jeśli zastanawiacie się, czemu nagrywam z podłogi, to dlatego, bo wróciłam do domu i padam na twarz. Today is 17 grudnia, czyli to co mam tydzień do świąt. I wiecie co? Chyba źle odliczam, bo w sumie ja już jakby biorę Wigilię pod uwagę, że to już się zaczynają święta, więc w sumie jak będzie dzień przed Wigilią, to powiem, został jeszcze jeden dzień, czy powinnam powiedzieć, to już jutro, bo w sumie to tak jakby, nie wiem, jak to powinnam liczyć, ale pewnie nie wiem dlatego, bo już wam mówiłam, że miałam dwóje z matmy, nie? Tak więc koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy ja powinnam jakoś to inaczej liczyć, czy dzisiaj powinnam powiedzieć, że zostało 6 dni do świąt, bo jakby ten siódmy dzień jest już tym świętem? Dla mnie przynajmniej. W sensie, no bo wiecie, no niby pierwszy dzień świąt i w ogóle, ale ja jakby już biorę Wigilię, że to są święta, bo dla mnie to tak najbardziej Wigilia właśnie kojarzy się ze świętami, więc zgłupiałam, serio. Właśnie miałam taką rozkminę, jak teraz szłam do domu. I nie wiem. I oczywiście widzicie mnie kolejny raz w czarnej bluzie, tak, dla tych, którzy są ciekawi, ta sama bluza, którą miałam sobie wczoraj, dlatego, bo po prostu chodzę w niej do roboty. Zaraz idę wypić sobie kawę, bo chyba polubię pić kawę z tego <laughs> ekspresu, serio, odkąd kupiłam sobie ekspres, to chyba polubię pić kawę. Wczoraj sobie zrobiłam i była pyszna, bardzo mi smakowała, więc chyba sobie zaraz zrobię, bo czuję, że potrzebuję energii, a chyba nie chcę spać, bo tak myślę sobie, że tak ja po prostu swoje życie czasem przesypiam, bo jak się tak położę, to mogę spać i spać i później nie chce mi się wstać i nie chce mi się nic robić, więc jakby w sumie większość swojego życia przesypiam, no i tak jakby przydałoby się coś porobić, chociaż posiedzieć, pobyć sobie, a nie spać, więc strzelę sobie kawkę. Ale oczywiście musi być z mlekiem, bo inaczej to tak chyba nie za bardzo. I ogólnie dzisiaj po pracy poszłam sobie do galerii. Jeszcze zjadłam bratwursta po drodze, bo byłam głodna, to sobie zjadłam i kupiłam chłopu prezent w końcu. W sensie już wiecie z poprzedniego vloga, że my wiemy, co sobie kupujemy, ale jakiś taki efekt zaskoczenia, żeby był. Więc kupiłam mu, nie powiem wam co, bo nie oglądam moich vlogów, ale nóż widelec kliknie i będzie wiedział, będzie dupa, więc na razie wam nie powiem, powiem wam może później. Także kochani, ja teraz lecę gdzieś skitrać ten jego prezent, chociaż nie powinien szukać, ale wiecie jak to jest. Przypadkiem otworzę jakąś szafkę na wierzchu i Co tu jest? A tu jest prezent. A miał nie wiedzieć, a wiecie, jak to czasem człowiek z ciekawości tak nie chce zobaczyć, ale zerknie, chociaż nie, no ja tak nie mam, ale może inni tak mają, więc przezorny zawsze ubezpieczony jest. Tak więc ja teraz lecę robić kawę, później jeszcze przyjdzie Laura, żebyśmy zrobili drugą rękę, bo wczoraj zrobiliśmy pierwszą, już wiecie o tym zresztą. I będziemy kończyć są te jej paznokcie i może spróbuję się wziąć za swoje, ale tak szczerze to tak nie wiem, czy mi się będzie chciało i jak to tam się wszystko mi w czasie porozkłada, także ja teraz pędzę, lecę i jeszcze muszę zmontować vloga wczoraj, bo w ogóle wczoraj był mega późno vlog. Z tego względu, że po prostu ja robiłam cały czas mamie i Laurze te paznokcie i nie zdążyłam go wcześniej zmontować i dopiero chyba o 23 albo po 23 go dodałam, ale nie chciałam już jakby zostawiać kolejnego dnia bez filmu, dlatego mówię, trudno będzie, późno bardzo, ale będzie. A teraz idę montować tego z wczoraj. Nie, najpierw kawa. I idę montować tego z wczoraj vloga i później już wiecie, co będę robić, ale pewnie się jeszcze później odezwę albo pod wieczór, zobaczymy, bo widzicie, jak u mnie to różnie jest. Albo gadam, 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 albo coś robię i no, uciekam. Narka. Słyszycie to? To dźwięk powrotu do życia. Kawa, rób się szybciej.
O tym wam wczoraj mówiłam, <laughs> że to zrobiłam i chodziło mi dokładnie o tę część. On się zdejmuje i właśnie tutaj trochę weszło i zablokowała się, dlatego <laughs> znowu się posłużę tym olejkiem. I serio, on jest trochę taki jak smar i posmaruję ten fikser tutaj i tu, gdzie właśnie jest ta uszczelka na boku, tak? Teraz sobie to założę. <laughs> Co jest? I tu. No i to właśnie tutaj zaczęło mi przed chwilą tak <laughs> wystraszyło mnie znowu. Więc zobaczymy, czy to klapnie teraz. Byłoby tak. Jeszcze przed chwilą frezu nie mogłam wyjąć. Dobra, zobaczymy zaraz, czy to coś dało. No i działa. <laughs> A przed chwilą były takie, co wam mówiłam, szkoda, że wam tego wcześniej nie nagrałam. Fixer Liquid z My Secret pomógł po raz kolejny. Ale ośmiornicę zrobiłaś. No tak, jeszcze lepiej.
Nie umiem ładnie położyć.
<clears throat> O, no umiesz jednak. Zrobiliśmy właśnie paznokcie z Laurą. Może zapalę lampkę, nie wiem, czy będzie lepiej widać, chociaż wydaje mi się, że będzie mogło być żółte światło. Albo nie. Coś takiego a la sweterek, bo te niektóre zawijaski to wyszły jak taki wężyk bardziej niż sweterek, ale... <coughs> Ojejku, jak mi już wszedł w gardło. Ale tak to właśnie mniej więcej wygląda. Na serdecznym palcu właśnie jest ten sweterek, a tutaj jest taki brokacik, którego na razie nie widać. O, teraz ładnie go widać. Więc tak to właśnie wygląda. O no i poruszaj tak. Jest już przed 9:00 i ja teraz smażę właśnie kurczaka, bo Dominik po 10:00 będzie w domu, w sumie praktycznie, no, po 10:00. I jak Dominik ma drugą zmianę, to o tej godzinie nie jemy obiad, także bardzo zdrowo, więc voilà. A ty co chcesz powiedzieć?
A ja idę do domu i baję, dzięki za paznokcie.
Czy wy to widzieliście?
Elo.
Zapiszcie to w kalendarzu, takie rzeczy się nie dzieją zazwyczaj. Laura, co w ciebie wstąpiło? O, oprócz tego, że piekę tego kurczaka i zrobiłam nowe paznokcie, to tak mnie strasznie rozbolała głowa. Jejku, nienawidzę tego. Właśnie taka migrenowa. Wczoraj tak samo mnie bolała, ale dzisiaj jest tylko gorzej, bo to jest takie męczące i po prostu masakra, a muszę właśnie usmażyć jeszcze tego kurczaka zrobić i ziemniaki i ten, no, przygotować wszystko i posprzątać znowu po tych paznokciach, bo znowu poszła i syf zostawiła.
Więc ja myślę, że już się z wami żegnam. Idę łyknąć sobie jakąś tabletkę, żeby mi przestała boleć ta głowa, bo raczej bez żadnego wspomagacza, że tak powiem, to się nie obejdzie, bo ten taki ból, gdzie, wiecie, taki jeszcze schodzi tak na oko, o, chyba jedno z gorszych rzeczy w sumie. Więc ja się już tam dzisiaj żegnam. Znów to nie był długi vlog, ale chyba też nie lubicie takich mega, mega długich. Nie wiem, w sumie dajcie znać w komentarzu. Więc ja się dzisiaj już z wami żegnam i do kolejnego vloga. Pa, pa!